Nie dajcie tylko strzelić! Dajcie gola! Nie bój się, dawaj! Chodź! Blisko!
Ej, pokryj, ej! Pomrze!
Dzisiaj zaczynamy turniej Pięciu Strażnic, gminny turniej młodzieżowych drużyn pożarniczych. I akurat tak przypadło w udziale, że jednostka Wola Kopcowa jako organizator tego pierwszego turnieju musiała zorganizować u nas na tym małym, skromnym boisku mecze. W tych meczach gra 7 jednostek młodzieżowych drużyn pożarniczych z terenu gminy Masłów. Po prostu w pierwszej kolejności po tym nie będziemy nic czasu mi trężyć, tylko po prostu ćwiczenia. W miarę możliwości każda jednostka starsza po prostu będzie ćwiczyć do dalszych rozgrywek to młodzież. Następna konkurencja będzie w Ciekotach, będzie strongman. Będzie zwijanie na czas oczywiście całej drużyny. Będzie po prostu zwijanie węża 52. Będzie bieg pomiędzy płotkami.
Szybciej, baranek. Jedziesz, jedziesz, tak jest, tak jest. Nie dwóch, nie dwóch. Wykop to, tak jest. Daj piłkę. Piłka, piłka.
Grupy wiekowe są różne, od 10 lat do 16 lat. Po prostu no to różnie to jest, ale ogółem drużyny są przygotowane. Są grupy mieszane, są drużyny żeńskie z jednostek Ściekut, przypuśćmy z Mąchocic. Natomiast drużyna z Woli Kopcowej jest drużyną mieszaną. Jest 7 dziewczyn, a 3 chłopaków. Także po prostu jest taka drużyna mieszana od nas. Ale w miarę możliwości jest to wszystko na poziomie dobrym, jak mówiłem wcześniej, przeszkolona, wyszkolona, aby tak dalej było.
Piła.